Witam Państwa bardzo serdecznie. W odcinku 20 pan Marek Tomasz Chodorowski, autor książki Bestia – Cywilizacja nad przepaścią, zaznaczył, że w celu zablokowania alternatywnego modelu rozwoju oraz zrealizowania projektu Bestii Rzeczpospolita musiała być w wieku XVII i XVIII możliwie mocno zdestabilizowana, zdezorganizowana, ograbiona, a na koniec zdemoralizowana. Zapraszam do wysłuchania 21 odcinka trzeciej części rozmów z panem Markiem Chodorowskim pod tytułem Klęska Europy w XVII wieku. Panie Marku, co zdarzyło się w takim razie wraz z początkiem XVII wieku? Czyżby Rzeczpospolita przestała się bronić?
No, w tym sensie, że zabrakło czynnika absolutnie najważniejszego dla trzeciej drogi, dla tej drogi, jaką powinna była wskazać światu. I taki stan utrzymuje się do dnia dzisiejszego.
A jaki to był czynnik?
Rzetelna, pełna, wielokrotnie zweryfikowana informacja.
A mógłbym prosić o trochę szersze wyjaśnienie tego?
Istotne we wcześniej podanym rozwiązaniu zaistniałej sytuacji, czyli te wszystkie czynniki, okazują się dwa fundamentalne założenia. Wykluczenie wszelkich ingerencji z zewnątrz, spoza państwa oraz powołanie ministra stanu, czyli szefa dyplomacji odpowiedzialnego za informację międzynarodową.
W jaki sposób polski minister stanu z pierwszej połowy XVII wieku mógłby światu pomóc?
No, zakładamy, że mógłby się znaleźć w ówczesnej Polsce, w ówczesnej Rzeczpospolitej człowiek energiczny, no, utalentowany co najmniej, stojący na czele rozbudowanych służb zagranicznych. No, choćby pan Jan Zamoyski, urodzony w 1542, zmarł w 1605. No i załóżmy, że zostałby zobowiązany do stałego monitorowania działań destrukcyjnych prowadzonych przez państwa ościenne, w tym wypadku przez Londyn.
A w jaki sposób potoczyłaby się historia Europy i świata, gdyby Rzeczpospolita Obojga Narodów posiadała dobrze poinformowanego ministra stanu w osobie Jana Zamoyskiego właśnie?
No, w przypadku, gdyby był to Jan Zamoyski, takie zreformowane państwo bardzo szybko dostrzegłoby, że stało się celem ukrytej agresji. No i wystarczyłoby po takim odkryciu poprosić grzecznie Sir Francisa Walsinghama, ewentualnie jego następcę, żeby tego typu działań nie kontynuował. No, dla własnego dobra.
No i myśli pan, że taka prośba by wystarczyła?
Tak, ponieważ o działaniach służb angielskich mogłoby się natychmiast dowiedzieć ewentualnie w jakiejś tam ustalonej kolejności Hiszpania, Francja, a monarchia Habsburgów, być może kolejne państwa. Rozpowszechnienie informacji o działaniach bestii, czyli początkującej w Europie struktury tajnej, automatycznie bestię paraliżowało.
Znaczy uzyskanie informacji wystarczyłoby do neutralizacji ukrytej agresji?
Tak, o ile informacja objęłaby wszystkie obszary funkcjonowania takiego agresywnego państwa, czyli militarne, finansowe, gospodarcze, handlowe, ale również w zakresie aktywności obcych służb wywiadowczych i ich operacji. No, w tym wypadku wystarczyło wiedzieć.
Znaczy nie chcę wierzyć, żeby to było takie proste, panie Marku.
No, nie wierzymy, ponieważ mamy za sobą 450 lat bardzo intensywnej dezinformacji połączonej z demoralizacją. No i to wszystko pozostawiło, tak, chcąc nie chcąc, w nas ślady, a dokładnie wszczepiono nam zaprogramowaną bezradność.
To czy faktycznie losy Rzeczpospolitej, Europy i świata rozstrzygnęły się w wieku XVII?
W zasadzie tak. Znaczy, tak to trzeba powiedzieć, przynajmniej na najbliższe 400 lat. I w ciągu tych ostatnich 400 lat jedyną szansę na przebudzenie mieliśmy do roku 1648. Natomiast po tej dacie, po zakończeniu wojny trzydziestoletniej, bestia już była bardzo silna.
Dlaczego podczas wojny trzydziestoletniej i później posłużono się instrumentalnie Szwecją?
Ponieważ idealnie się do tego nadawała. Znaczy była krajem protestanckim, no to zdecydowanie protestantyzm zwyciężył, a nawet krajem purytańskim, taki odłam protestantyzmu. Znajdowała się poza zasięgiem Habsburgów. Wystarczyło w związku z tym taki kraj wyposażyć w pieniądze, bardzo duże zresztą pieniądze, no i uzbroić.
Kto się tym zajął?
Przede wszystkim Anglia i w pierwszej kolejności Anglia, a po czym do Anglii dołączyła inspirowana przez Anglię Francja, katolicka dodajmy Francja. Obydwa kraje zobaczyły własny interes w uzbrajaniu Szwecji.
Znaczy postawa Anglii jest zrozumiała, ale dlaczego Francja?
No to właśnie to jest taka ciekawostka historyczna. Taką decyzję podjął i wszystko wskazuje na to, że jednoosobowo katolicki kardynał Richelieu, no, który odpowiadał za politykę państwa francuskiego, dozbrajał na potęgę protestancką Szwecję, a zwalczał, przynajmniej za swojej kadencji, zawzięcie europejskie, no, sąsiadujące z Francją kraje katolickie. Także możemy powiedzieć, że o fatalnym dla Europy wyniku wojny trzydziestoletniej zdecydował w gruncie rzeczy jeden katolicki kardynał.
A po co to robił?
On to robił w interesie Francji, dlatego że kardynał Richelieu uczynił ze Szwecji zbrojne ramię własnej polityki wymierzonej przeciwko katolickim Habsburgom.
Tu mam takie pytanie, panie Marku, czy kardynał Richelieu został skorumpowany, czy jednak oszalał?
Rozumowanie kardynała było proste. Francja dołączyła do krajów protestanckich tylko i wyłącznie z tego powodu, że z dwóch stron miała wówczas, czyli i od strony hiszpańskiej, i od strony centralnej Europy, miała wówczas katolickich Habsburgów.
Ale przecież Francja w większości była katolicka.
No tak, ale jak miała ich z dwóch stron, no to ekspansji, dalszej ekspansji Habsburgów po prostu się obawiała. I dodajmy do tego jeszcze taki czynnik, że służby angielskie, a w jeszcze większym stopniu angielskie łapówki, no, zrobiły, bo musiały zrobić swoje. No i najwyraźniej nietrudne było wzmacnianie czy też stymulowanie francuskich obaw przed Habsburgami.
No to w takim razie, panie Marku, dlaczego Francja nie użyła tych samych pieniędzy na uzbrajanie własnej armii?
A to tylko dlatego, że nie chciała występować bezpośrednio w działaniach wojennych przeciwko krajom katolickim. No z kolei dyskretne dozbrajanie protestanckiej Szwecji wydało się francuskim elitom działaniem optymalnym. I w ten sposób Francja stała się w sposób absurdalny wieloletnim sojusznikiem, no bo trwało przecież to 30 lat swojego śmiertelnego wroga, czyli Anglii.
Czy wpłynęło to na wynik wojny trzydziestoletniej?
No, w sposób decydujący. Kraje katolickie nie mogły już tej wojny wygrać. To całkowicie zakłóciło równowagę sił w Europie. Z kolei katoliccy Habsburgowie zostali w wyniku tej wojny znacznie osłabieni, zresztą zgodnie z francuskim interesem.
Wynikałoby z tego, że Francja politycznie wygrała.
Oceniając z perspektywy krótkoterminowej, tak, wzmocniła się znacznie wewnętrznie, osłabiła swojego kontynentalnego przeciwnika, przynajmniej tak to wówczas widziała, czyli Habsburgów.
A gdy spojrzymy na ten sam wynik z perspektywy dłuższej.
No wówczas sprawa wygląda zupełnie inaczej. Francja niebywale wzmocniła swojego wiecznego, naturalnego wroga, czyli Anglię, ale też uzbroiła, i to uzbroiła do przesady protestancką Szwecję, dając w ten sposób Anglii kolejne narzędzie, i to takie narzędzie bardzo mocne i agresywne, do prowadzenia agresywnej również polityki na kontynencie. Ściągnęła przy okazji śmiertelne niebezpieczeństwo na swojego dotychczasowego, tradycyjnego sojusznika, no w tym wypadku na Rzeczpospolitą.
W takim razie prawidłowy jest wniosek, że wojnę trzydziestoletnią wygrała Anglia i Szwecja, kraje protestanckie, dzięki środkom finansowym katolickiej Francji.
No, ale także dzięki decyzjom katolickiego kardynała Richelieu. No, zdecydowanie możemy tak powiedzieć. Francja politycznie krótkoterminowo wygrała, ale kontynentalna Europa długoterminowo i z kretesem przegrała.
Dlaczego?
Ponieważ w coraz większym stopniu uzależniała się od decyzji Londynu, a przy tym nie miała pojęcia o ukrytej agresji kierowanej z tego ośrodka. Po roku 1648 kolejne fale ataków popłynęły już gigantycznym strumieniem na Rzeczpospolitą.
A dlaczego akurat na Rzeczpospolitą?
Ponieważ w tym momencie było to już jedyne państwo w Europie, które posiadało potencjał i wszelkie możliwości, by sformułować i zademonstrować światu trzecią drogę, czyli rozwiązanie od Londynu, od bestii w pełni niezależne.
Czyżby bestia obawiała się potencjalnego modelu teoretycznego?
Użyłem skrótu. Kluczem do władzy nad światem był i w dalszym ciągu jest kontynent euroazjatycki.
No i tak się składa, że na styku Europy i Azji położona jest Rzeczpospolita, czyli najpotężniejszy w wieku XVII kraj, położony w rdzeniu wszystkich handlowych szlaków lądowych, albo najważniejszych szlaków lądowych. No i takie państwo do dzisiaj okazuje się niezwykle interesującym partnerem dla każdego, kto poważnie myśli o Europie czy o Azji. No i dodajmy, że to szczególnie korzystne położenie Polski stało się w końcu przyczyną wszystkich polskich kłopotów.
To może dlatego trzecią RP rządzą durnie.
Dokładnie tak, to jedyna przyczyna.
To wróćmy może do Polski XVII-wiecznej. Rzeczpospolita nie miała przecież żadnych interesów kolizyjnych z Anglią. Skąd brała się aż taka angielska agresja?
To prawda. Na pierwszy rzut oka nie miała. I no, stąd <laughs> bierze się hipoteza bestii, to znaczy struktury ideologicznej zlokalizowanej początkowo w Londynie, przynajmniej do tej XIX, drugiej połowy XIX wieku, ale mimo to stanowiącej odmienny byt od angielskiego państwa.
To w jaki sposób w związku z tym rozwiązano problem z Rzeczpospolitą?
No, jeżeli wrócimy do połowy XVII wieku, to akcja była zsynchronizowana, wystarczyło skierować przeciwko ówczesnej europejskiej potędze nad Wisłą zmilitaryzowaną protestancką Szwecję, ale w tym czasie podobnie zmilitaryzowaną prawosławną Rosję. No i zmilitaryzowaną, wszystko na to wskazuje, również przez tak zwanych Anglików, a późniejszych Rothschildów. Armia zlepiona przez Szwedów po roku 1648, to musimy wiedzieć, po roku 1648 była no, bezczynna, znaczy czekała. Jednak w dalszym ciągu pozostawała świetnie uzbrojona, zaprawiona w bojach, ale no, była bezrobotna. Dlatego skierowanie takiej bezrobotnej, zaprawionej w bojach armii na południe nie stanowiło najmniejszego problemu. Ta armia na taki rozkaz już tylko czekała.
A Chmielnicki?
A to już mógł być wątek rozgrywany przez tak zwanych Anglików, a wspólnie z Moskwą. Wykorzystywanie różnic religijnych, ale także sporów ambicjonalnych w tamtych czasach no nie było trudne. Warto w tym momencie zauważyć, że na pełną likwidację Rzeczpospolitej potrzebowano kolejnych 150 lat.